Zaczyna się miesiąc kwiecień. Miesiąc kwiecień w planach moich planach biegowych, treningowych, to miesiąc, w którym chcę pobić <laughs> 5 rekordów życiowych. Pierwszy na 1 kilometr, drugi na 1 milę, trzeci to jest taki bieg na czas, czyli ile kilometrów przebiegnę w ciągu 12 minut. To Endomondo robi taki test specjalnie. I czwarty rekord to 3 kilometry. To 3 kilometry. Także najszybszy, chcę pobić rekord swój życiowy. I piąty rekord, przebiec najdłuższy dystans z dotychczasowych, które udało mi się teraz podczas rejestrowania tych moich treningów za pomocą Endomondo uzyskać, czyli tam było chyba około 4,5 km najdłuższy dystans. To wszystko planuję w kwietniu i chciałbym, żeby mi się to udało. Oto jedna z moich bieżni, na których biegam. Dzisiaj pięknie, słonecznie, ale wiatr jest paskudny. To jest bardzo mocny wiatr, który będzie na pewno przeszkadzał w tym treningu.
5, 4, 3, 2,
1. Start.
Start.
Czy wiesz, że nagrałem ponad 220 filmów pokazujących moje wędkarskie wyprawy? Jeśli lubisz oglądać relacje z nadwody, znajdziesz te filmy na playliście Na ryby z Markiem na moim kanale YouTube Marfish Wędkarstwo i Przygoda. Uwielbiam biegać po lesie. Kiedyś biegałem głównie po lasach, po lasach Szczecina. Dziś mieszkam w takiej miejscowości, z której do lasu, takiego sensownego lasu, po którym można sobie pobiegać, jest niestety dosyć daleka, daleka droga. Teraz oglądacie jeden z niewielu moich wypadów do lasu właśnie w celu pobiegania po leśnych ścieżkach.
Oprócz wędkowania i biegania zajmuję się jeszcze wieloma innymi rzeczami, wieloma innymi sprawami. Na przykład w tym roku zostanie wydana moja pierwsza powieść fantasy zatytułowana Król Myśli. Wydaję ją własnym nakładem. Potrzebuję środków na wydanie tej książki. Możesz mi pomóc w wydaniu tej książki, wpłacając drobną kwotę na zrzutkę, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli wpłacisz kwotę 50 zł i powyżej, potraktuję to jako przedsprzedaż książki. I w momencie, kiedy książka się ukaże, wyślę ją do Ciebie na wskazany adres. A teraz posłuchaj mnie uważnie. Siedzisz w fotelu albo leżysz na jakiejś leżance. Być może zajadasz jakieś ciastka, popijasz piwem czy jakimś innym słodkim napojem. I śmiejesz się ze mnie, dlatego że tak bardzo powolutku tutaj biegnę. A jak myślisz, po co ja nagrywam te filmy? Po to, żebyś się ze mnie śmiał? Nie. Po to, żebyś do mnie dołączył, żebyś razem ze mną biegał. Zauważ, że zaczynałem te swoje treningi od dystansu 400 metrów. Tak było niecały rok temu. Dziś biegam już swobodnie na dystansie 3 kilometrów i biegam coraz szybciej, a sięgnąłem nawet dystansu 5 kilometrów. Dlatego życzę Ci smacznego, smacznych ciasteczek i smacznego piwa, ale przemyśl to i zastanów się, czy nie warto dołączyć do mnie i nie zacząć biegania razem ze mną. Jeśli podejmiesz taką decyzję, zarejestruj się na portalu Endomondo, w aplikacji Endomondo i dodaj mnie do swoich znajomych. Będziemy razem się wspierać. To bardzo dużo daje. Mam już kilku znajomych, którym kibicuję i którzy mnie kibicują na Endomondo. To bardzo mocno pomaga.
A ja jestem ciekawy, jakie wyniki biegowe osiągnę na przykład za rok, w wieku tam prawie już 100 lat. <laughs> I czy nie będą one dużo, dużo lepsze od tych, którzy siedzą sobie na foteliku albo leżą na leżance i ze mnie się dzisiaj śmieją. Ten tekst ma być wkurzający. On taki jest specjalnie. Po to, żebyś ruszył tyłek. A teraz pochwalę się swoimi rekordami życiowymi ustanowionymi w kwietniu 2019 roku. Na ekranie wykres biegu właśnie tego, który jest sfilmowany. Biegu w lesie obok dwóch pięknych jezior. Przebiegłem wtedy 2 km 800 metrów. Ten wykres pokazuje mój bieg na 1 kilometr. Jestem chyba najbardziej szczęśliwy z tego rekordu kwietniowego. Wcześniej nie mogłem zejść poniżej 8 minut. Tym razem 7 minut 12 sekund na 1 kilometr. Wiem, że to jest bardzo wolno, ale dla mnie jest to naprawdę bardzo dobre osiągnięcie. No i przede wszystkim będzie co pobijać. Ten wykres pokazuje mój bieg na 3 kilometry. Jeśli miałem problem z pobiciem rekordu na dystansie 1 kilometra, to na dystansie 3 kilometrów właściwie od jakiegoś czasu co chwilę biję swoje rekordy. No, te pierwsze były dużo, dużo gorsze. Teraz 27,50 i naprawdę już niebawem będzie to dużo, dużo lepszy rezultat.
2800. Na ekranie bieżnia. A tam daleko, daleko na bieżni powolutku biegnę ja. Jest to zarejestrowany mój bieg na 5000 metrów. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że mogłem przebiec taki dystans. Pracowałem nad tym prawie rok czasu. Prawie rok czasu trenowałem, żeby dobiec do 5 kilometrów. I jestem ciekawy, jakim dystansem pochwalę się Wam za rok. Jeszcze raz namawiam wszystkich bardzo gorąco do aktywnego spędzania wolnego czasu. Nie każdy będzie mógł biegać. Nie każdy lubi bieganie. Inni będą woleli piłkę nożną, siatkówkę, koszykówkę, siłownię. Nieważne. Ważne, żeby robić to regularnie. A ci, którzy lubią biegać, tych proszę o, albo polubią biegać, tych proszę o połączenie się ze mną w aplikacji Endomondo i o wzajemne wspieranie się w osiąganiu coraz lepszych wyników. Na tę chwilę, na dziś to wszystko. Za miesiąc spróbuję ten swój film z serii Biegaj z Marfishem zrobić troszeczkę, troszeczkę inaczej. Ale to zobaczycie za miesiąc. Nie wiem, czy to widać. Zaczynałem mniej więcej rok temu, może troszkę krócej.
Od biegu na dystansie chyba 400 metrów. Minął rok. Ja zdążyłem w tym czasie pobić kilka rekordów na 1 km. Chyba dwa razy szybciej przebiec niż dotychczas. 3 km. A dzisiaj zaliczyć dystans 5 km. Co jest moim życiowym rekordem w tych ostatnich 2-3 latach, kiedy bawię się w Endomondo. Wcześniej biegałem na ciut dłuższych dystansach, ale to było niemierzone. Trudno to teraz udowodnić. Możecie mi wierzyć albo nie. Nie ma to znaczenia. 5 km ponad 50 minut. No to jest o co walczyć. Wiemy z czym się trzeba będzie zmierzyć. Jeszcze tego roku. Może już w maju. A teraz kończy się kwiecień. Może już w maju trzeba będzie przycisnąć więcej. Nieważna była dzisiaj prędkość, nieważny był czas. Ważne było, żeby przebiec te 5 km bez przystanku, żeby to zaliczyć i żeby potem móc poprawiać swoje wyniki. I to się udało. 5 km osiągnięte. Się zastanawiam, z jakim dystansem pochwalę się Wam za rok. Czy będzie to dalej 5 km? Czy może już pobiegamy sobie na dłuższe dystanse? Może sięgniemy pod dziesiątkę. Zobaczymy. Staram się nie przesilać, staram się biegać tyle, ile mogę, stopniowo dodając sobie długości tras. Stopniowo, bardzo powoli, przyspieszając na tych trasach. Nie walczę mocno sam ze sobą i dzięki temu ta moja kondycja tak pomalutku, bez żadnych przerw, bez żadnych kontuzji i jakichś tam chwilowych osłabnięć, które w wcześniejszych okresach, kiedy biegałem, kiedy takie osłabnięcia miałem, bo sobie zadałem za duży trud i potem było bardzo mocne obciążenie dla organizmu i ten organizm potrzebował więcej czasu na regenerację. Teraz tego nie obserwuję, ale to wszystko dzięki temu, że wszystko wydłużam bardzo powoli, bardzo stopniowo. Choć dzisiejszy dystans to prawie o kilometr dłużej niż ten mój Aktualny dotychczasowy rekord, więc troszkę jakby więcej. Trzeba było może jedno okrążenie dołożyć. No ale już chciałem w końcu te 5 kilometrów osiągnąć. Zachęcam do biegania. Biegaj z Marfishem. Chciałem powiedzieć, że to nie boli, ale to boli. Trochę boli, czasami zaboli. Ale potem jest inaczej. Potem jest większa kondycja. I wszystko jest łatwiejsze. W zdrowym ciele sprawny umysł.